I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii horoskopy i tym razem będzie to horoskop dla byków. Zatem zobaczymy, co też bykom tutaj sierpień przyniesie, na co powinny zwrócić uwagę. Byki i sierpień. Horoskop dla byczków na sierpień. Byki i sierpień. Byki i sierpień. Horoskop dla byków na sierpień. Już patrzymy. Horoskop dla byków na sierpień. Pierwszy tydzień sierpnia, tutaj dla byczków. Drugi tydzień sierpnia. Trzeci tydzień sierpnia i czwarty tydzień sierpnia. I teraz tak, pierwsze to, co mi się pokazało, to warto, abyście, kochane drogie panie, zadbały o nogi, bo mi się tu pokazują możliwe problemy z krążeniem w nogach, czyli na przykład żylaki również. Ale również ta karta niejednokrotnie mówi mi o jakichś haluksach, tak, że tutaj mogą one bardziej Wam doskwierać, że warto by było również o to zadbać. Panie, które są spod znaku byków i chciałyby poszukać partnera, pozwólcie się znaleźć, bo oto taki dżentelmen się tu w pierwszych dwóch tygodniach tego miesiąca ukazał dla Was. Co Wy z tą znajomością dalej zrobicie, to zależy jak najbardziej od Was, ale ktoś fajny się tu rysuje na początku, nieśmiały, zatem warto mu dać jasny, precyzyjny sygnał, że może się do Was zbliżyć. Bez tego sygnału może on po prostu pójść gdzieś indziej. Dla osób, które są w relacjach partnerskich, mam tu pokazane, że i te osoby, które mają dzieci, mam jakąś blokadę dziecka, ale też mam pokazane jakieś takie zamykanie się we własnym świecie i ucieczka od tego, co jest tutaj w rzeczywistości. Zwróćcie na to uwagę, bo mi się zwłaszcza drugi, trzeci tydzień sierpnia taki pokazuje, taka iluzja, ucieczkę w iluzję. Zatem sprawdźcie, dobrze było, gdybyście sprawdzili, dlaczego to się dzieje i skąd taka potrzeba, czego się obawia albo przed czym ucieka. Ja nie mówię, że to musi być coś z Wami związane, ale no, dzieci tak czasem mają. I teraz tak, mam pokazane, że również jak nie było żadnego pana, tak się dla Was, kochane byki, pokazuje i drugi tutaj, który jest poraniony życiowo. Wdowiec albo rozwodnik pod koniec sierpnia się przy Was pokazuje, zatem jeśli nie ten z pierwszego, to ten z trzeciego tutaj się może przy Was pojawiać. Ale również w kwestiach spraw zawodowo-finansowych. Te osoby, które poszukują pracy, mam umowę pod koniec sierpnia, jakby taką realizującą się, zatem to może się przy Was zacząć dziać. Osoby, które chcą zmienić pracę, Karty proszą, abyście się zastanowili, czy to jest właśnie ta praca, o której myślicie, że zmiana owszem, ale niekoniecznie teraz. Mam takie wrażenie w kartach tutaj widoczne. Osoby, które mają jakieś problemy spod znaku byka ze sprawami administracyjno-urzędowymi, sądowymi, które gdzieś tam się wlekły, w końcu to zacznie wychodzić na prostą, to zacznie również się klarować i to jest uwolnienie odciągnącej się sprawy urzędowo-sądowej jak najbardziej. Te osoby, które gdzieś tam miały być może problemy z tytułu pracy, również te kwestie rozliczeniowe się będą realizowały. Jeżeli ktoś gdzieś komuś wisiał jakieś pieniądze, również to się tutaj będzie pokazywało. W pierwszym zdaniu tego horoskopu mówiłam także o nogach, o krążeniu i haluksach, ale również kobiety, te młode zwłaszcza, tak, czyli po 18 roku życia, tutaj dobrze by było, gdyby zwróciły uwagę na układ moczowy, nerki i pęcherz, tak? Bo no, pęcherz, układ moczowy, sprawy kobiece. O, może w ten sposób, bo mi się tutaj pokazuje coś nie do końca sprawnie funkcjonującego. Jeśli sprawy kobiece, to i również hormony mogą się tutaj realizować. Gdy będziecie brały i chcecie brać jakieś środki antykoncepcyjne, to zwróćcie uwagę na skład, bo on tutaj mi się pokazuje jako nie do końca tym właściwym. Zatem tak, o zdrowiu mówiłam, o partnerstwie mówiłam. No dla panów mi się tu nie pokazała żadna pani, która mogłaby się realizować. Jeśli już, to pojawia mi się ktoś znacznie młodszy od Was, ale nie gotowy na związek. To jest ktoś, kto będzie się zachłystnie Waszą osobą, Waszą dojrzałością, ale też nie mam pokazanych, żeby to przetrwało, bo ta osoba zupełnie inaczej widzi partnerstwo niż Wy, drodzy panowie, spod znaka byków, spod znaku zodiaku byków. Jak ja czasem słucham te końcówki moje, gdy do Was mówię, po prostu śmieję się sama do siebie, mówię, no Madzia, jak mogłaś po prostu. No ale ja staram się krótko, zwięźle na temat, popracuję również nad tym, aby to wszystko się ładnie też i słuchało, choć mam sygnał od Was, że podoba się Wam mój głos, jest mi niezmiernie miło. Zatem, kochane byki, tak to widzę ja, sierpień, no jest troszkę pracy, ale dacie rady. Ogólny rozrachunek sierpnia, zwłaszcza dla kobiet, jesteście królową kielichów, królowa kielichów uzyskuje status spokojności w sferze uczuciowej i tego Wam życzę. I tym jakże pozytywnym akcentem chcę Wam podziękować za ten miesiąc. Widzimy się wkrótce.
A jeśli Wam się podobał, proszę o łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście w naszej magicznej społeczności, to zapraszam do subskrypcji. Pamiętajcie, że subskrybenci mają bonusy i takim bonusem jest na przykład live 6 sierpnia o 19:00 i wtedy będziecie mogli zadać jedno pytanie do moich kart, no może dwa, a jeśli się okaże, że jest nas całkiem fajna gromadka, to przedłużę live'a i będziecie mogli zadać tych pytań troszkę więcej, ale na wstępie na dwa się umawiamy, dobra? No to na razie, papa, pozdrawiam.